Upadek Z S R R. Co do tego doprowadziło? Wyobraźcie sobie, jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Gorbaczow wchodzi na scenę i mówi: glasnost, pierestrojka, otwieramy się. Brzmi spoko, co? Ale w praktyce to jak otworzyć puszkę Pandory z wódką i korupcją. Ludzie zaczynają gadać, co myślą, a myślą, że system to jedna wielka ściema. Potem ceny szaleją, półki puste, a w kolejkach po papier toaletowy stoją inżynierowie i lekarze. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku kraje bloku wschodniego zaczynają się wyrywać. Polska, Węgry, Czechosłowacja. Bam! Mur berliński pada w listopadzie, a Z S R R patrzy na to i myśli: kurde, to już nie jest nasza impreza. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, sierpień, pucz w Moskwie. Starzy aparatczycy próbują zatrzymać czas, ale Jelcyn stoi na czołgu i mówi: nie ma opcji. Pucz pada po trzech dniach. Gorbaczow wraca, ale to już nie ten sam gość. Władza leży na ulicy. Najliczniejsza armia na świecie. Jest to armia Chin. Ich armia jest tak duża jak populacja Słowenii, co znaczy, że armia Chin stanowi zero przecinek czternaście procent całej populacji Chin. Wiesz, jaka była największa bitwa średniowiecza? Nie Azincourt, nie Hastings. Grunwald, piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku. Na polu stanęło jakieś siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Po stronie Polski i Litwy od trzydziestu dziewięciu do czterdziestu dwóch tysięcy wojów. Krzyżacy z gośćmi z całej Europy dwadzieścia siedem trzydzieści dwa tysiące. Połowa ówczesnego rycerstwa Europy przyjechała się bić pod jedną wsią na Mazurach. W pełnych blachach, w lipcowym upale, trzydzieści stopni i walili się po mordach ponad osiem godzin non-stop. Wyobraź sobie, siedemdziesiąt tysięcy koni, ziemia drży, kurz do nieba. A Jagiełło mówi, spokojnie, jeszcze poczekamy. I krzyżacy się zagotowali jak czajnik. Wynik? pięćdziesiąt jeden najwyższych dostojników krzyżackich poszło do piachu, w tym sam wielki mistrz Ulrich von Jungingen, ścięty jak kapusta. Jedna bitwa i zakon poszedł w odstawkę na dwieście lat. To nie był żaden film Netflixa. To działo się pięćdziesiąt kilometrów od Olsztyna, sześćset trzynaście lat temu. Polska z Litwą pokazały zakonowi środkowy palec rozmiaru ekstra, ekstra, ekstra.